Hej, cześć, witajcie, z tej strony Hubert 2308. A dzisiaj gramy w GTA 5, tryb fabularny. I nie będzie to wszystko od początku, bo ja już trochę tutaj grałem, ale bardzo mało, dopiero 4 misje tylko, bo dopiero zacząłem. Dlatego postanowiłem zacząć, ale nie od nowa. Tego trochę podgłoszę i możemy jechać. Mamy pierwszą misję. Oto w tym miejscu, na naszym odcinku u Michaela. No i zagramy sobie. Idziemy naszym samochodem. <clears throat> Mamy też i oczywiście Franklina. Jak to się robiło, bo już zapomniałem. O, aż się zagapiłem. No nie. O, i też GTA Online oczywiście jest. I źle pojechałem. Ale GTA Online to przepraszam za te odcinki, bo tak niezbyt wyszły. Bo nikt nie chciał dołączyć do przygotowywania do napadu, więc tak jak mówiłem, ekipę sobie jakoś dobro zbiorę. No może nie dobro, ale przynajmniej jakoś tam, żebyśmy przeszli przygotowanie do napadu i oczywiście sam wielki finał napad. A coś, to jestem najlepszym <clears throat> kierowcą na świecie. O kurde. Zaraz zobaczycie, jaki jestem dobry. Widzicie? Nawet ani trochę nie jest porysowany samochód. Nie no, żartuję, nie jestem dobrym kierowcą. Idziemy do domu.
Why the fuck not? He is not staying the night. He's
We're taking my wife.
Wife's car. Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Dad, shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's been stolen.
What? The yacht's been stolen?
I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it.
No ja wiem, o co tu chodzi, więc...
Alrighty then. Change of plans. My darling boy is in trouble.
I do what I can to help with that, man.
Lesson number 1. Don't ever have kids.
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't. Shit, motherfuckers would be lucky to sit in a bathtub.
Shit, things that desperate, huh?
No i pierwsza misja zaczęta.
But, you know, shit, I was making a point.
Mythologizing self-deprecation. I know it well.
Yeah, man, but shit, where the boat at?
Little shit's been hijacked. They're somewhere on the Western Highway.
Man, ain't you worried?
About my boat? Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
Yeah, tell my accountant that.
Man, you can always get credit for one.
But have you come repo it? No, thank you.
Jak będą misje, to się będę mniej odzywał, tak, żeby
All right, homie. I ain't your homie. I'm someone you want to impress.
Really? Man, I thought you was retired.
dużo razy nie powtarzać ich.
Why the fuck do I want to impress some slipper-wearing motherfucker?
Because I can still teach you a thing or two.
Żebym przeszedł ją.
Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail.
I can't believe it!
O Jezus. I jedzie nasz jacht.
Oh, there it is. That's my boat.
O kurde.
That's my boat.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch them.
Bo gdzie ten jacht jest? Już nam uciekli? Ale mi nikt nie ucieknie.
We got a plan?
Sure. Once I get us up close, you're the boarding party.
More like the falling in traffic party.
You'll be fine. Anything happens, I got a piece in the glove box. I'll cover you.
Oh yeah, man, fine. Just fucking fine.
No Franklin.
So you thought of everything, right?
Szybko.
Well, you said you want to learn the old way of doing things.
Shit.
This is the old way.
Hey, you want to shit, you better get your boat, man.
O kurde.
Hold on.
I'm not up here for fun, man. Get me near the damn boat.
You got it?
No na serio. No i tak jak mówiłem, trzeba powtarzać.
Oh, there it is. That's my boat.
Your boat's in a fucking hurry, man.
<clears throat> No i jedziemy teraz znowu za jachtem.
Yeah, well, we'll catch them.
Ale oni dziwnie jadą.
We got a plan?
Yeah. Once I get us up close, you're the boarding party.
More like the falling in traffic party.
You'll be fine. Anything happens, I got a piece
Musimy dorwać ten jacht.
in the glove box. I'll cover you.
Oh yeah, man, fine. Just fucking fine.
Próbuję im opony poprzebijać.
So you thought of everything, right?
Well, you said you want to learn the old way of doing things. This is the old way.
Okej, jest i Franklin.
Come on, kid. Come on, kid. Ah, this is gonna kill me. Come on, come on, come on, come on. Shit. Shit. Ah, shit.
Shit your ass out of here.
Oh, shit. They fucking shot the engine. Fuck. You know who you're stealing from?
Aj.
If you hurt my boy or my boat.
Hey, ain't you talking to me?
Ile mam naboi? Dosyć dużo. Na razie wystarczająco. O kurde, o, ale heada mu zawaliłem. Chyba. Heada, nie wiem. O nie, o nie, o nie, ja muszę patrzeć się też, gdzie są skręty, bo to wariat jakiś jedzie.
Okay, now go find Jimmy.
Dad? Wait, you're the guy from the dealership.
Yeah, and it's a long story, bro. Jimmy!
Opony poprzebijać.
Kid, watch out for the boom. Fuck! Hold on!
Dad! Help! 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 Dad, Jesus, help!
Get under him, man. Let him drop in the car.
Hold the car steady!
Hey, this little fat fuck ain't gonna hold up much longer.
Oh, this is it!
<clears throat> No i
This is it!
Hey, he's slipping, dog.
Kid!
muszę teraz jechać.
The fuck is wrong with you, kid?
Dad!
Don't dad me, you little shit! You better hope she's still seaworthy.
Teraz po Franklina.
Ah!
Right, you're such a...
Fuck, kid.
Hey, get me off this damn thing. Hey, get right up the back of that thing. Remind me not to come to you for parenting advice. I don't like staring down at that thing, homie.
Yeah.
Shit.
All a fucking board? Let's stop this ship from sailing.
This is getting really weird, Pop! Ooh, now that doesn't sound good.
No i samochód nam się zepsuł.
Damn, that's the engine, man. We ain't chasing shit in this thing.
Come on, stay with me. Stay with me. Ah! My fucking boat!
Hey, it's just a thing. At least you still got a son.
Hey, it's a chop shop back there, dog.
Muszę zawrócić.
You drive us there, we can get the ride fixed.
O Jezu.
Dude, I'm in the car.
My boat.
It's just a thing.
My boat.
Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a really bad judgment call. But shit, Dad, I nearly died. And all you give a shit about is this fucking boat.
No, it's not that.
Jedziemy sobie
It's
All we do is scream at each other.
do tego <clears throat> Los Santos Customs.
No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault. Or it's not, but it's partly your fault. I mean, I just want to impress you.
by selling my boat to some gangbangers?
I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is daydream or get angry.
Look, I love you, Jimmy, but you're an asshole.
Nice drive.
But you're an asshole. And right now, with my boat disappearing over the horizon, that's all I can see.
Wiem, że to ty będziesz chciał, napisz, czy będziesz chciał przygotowanie do napadu nagrać.
Franklin, would you do me a favor and give this kid a ride home after they fix this thing? I want to headbutt the road in peace.
Oh, great.
Moje przygotowanie do napadu.
Leave me with the home invader.
I'll get it done, dog. No problem.
Dad!
Enough, all right? Enough! Hey, Franklin, can you call me a cab?
Sure thing, man. Hey, I need a cab as soon as you can send one. Los Santos Customs, by the airport.
No to po tym odcinku będę nagrywał przygotowywanie
All right, thanks.
Thanks, man.
do napadu z wariatem
Hey, so you do much yachting?
Not anymore.
SKKF-em.
No, I don't.
No i nie wiem, co ja teraz zrobiłem.
Before, I mean, man.
No, not really. This little shit
Czekałem
What are you
stays in
na cud.
doing?
his room all day, and I don't have any other people to go with, you know?
Czy tam jest dziura? Tak, tu jest dziura. Dobrze pamiętałem.
I like looking at it.
Looking?
Yeah, you know, I come down to the marina, sit on the dock, pour myself a drink, and look at her.
You lunatic!
Jacqueline. It'd clear my head, you know, let me dream.
No i jedziemy.
Jacqueline, huh? Well, maybe you need to do some other shit to fill your time. Dream other dreams, man.
Myślę, że jeszcze jedną misyjkę zrobimy i wtedy nagramy GTA Online.
Hey, this the place up here. I know this dude, man. His name Howard. He gonna look after
All right, take what's in my pocket, a couple thousand bucks.
Przygotowywanie do napadu z SKKF-em.
That'll cover it, right?
SKKF, napisz, czy...
Yeah, it should be cool.
Weź jakiś jeszcze dwóch... Weź napisz do jakichś swoich dwóch innych znajomych, żeby ten... Żeby też grali.
So you sure you're good?
Yeah, I got this.
Ooh, I'm gonna come up front.
Get out and walk around.
It's okay. Come on, man, let's get in there.
Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you talk. There, looks like the day you bought.
All right, good as new.
No i naprawiliśmy pojazd.
I'm gonna take you home now.
I jedziemy teraz do domu tego
It's Franklin, right?
Yeah, Frank, or the credit fraud guy, the home invader. You know what?
Michaela.
Call me what you like, man.
Yeah, I mean, sure.
Jimmy, ain't it? Or James?
Jimmy. Or just like, Jizzle?
Nah, man, I'll just stick with Jimmy, homie.
So, what's the deal, man?
Huh?
You and my old man? I see you at the dealership, and someone steals my whip, and Papa's all like, he's been down there to talk to you guys.
Your pops did more than talk.
What'd he do?
Look, man,
Oh, man!
Zaraz będzie przygotowywanie.
if he ain't tell you, I ain't gonna tell you.
No, to zrobimy tak.
But I lost my fucking job, and I thought maybe he could help me find a new one.
Przygotowywanie do napadu będzie po tej misji, co teraz zrobimy.
Dude, my dad is retired. Like, fully. Like, his only marketable skills are watching TV and daytime drinking.
I ze SKKF-em nagramy. Ja nagram.
Man, look, I don't know, homie. He seems okay to me.
Tylko jeszcze jedną misję zrobimy.
Shit, he saved your ass.
You saved my ass.
Nah, man. Well,
Careful!
maybe we good together, you know? Like maybe we can get shit done we couldn't do separate.
If it keeps him out of the house, that's cool by me.
Yeah. Well, we'll see.
Look, I'm sorry my dad lost you your job. It's hard out there.
Zaraz dołączę do imprezy.
Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment.
Tylko teraz nie mogę.
Oh, you got fired, dude. Damn, that's rough.
Not fired as such. I didn't get a job.
I've been there, homie. You been putting your resumes
Albo teraz dołączę do imprezy. Poczekajcie chwilę. Cicho. Dobra.
out there, but no one's hiring, huh?
Już jestem.
No, I didn't get a job.
No siemka, siemka.
I've never had a job.
No, przywitaj się.
It feels like hard work. Life, the days just kind of disappear.
Ale z czym?
No bo nagrywam.
Hey, you play Righteous Slaughter?
Nah, not since the first couple.
Aha.
Okay.
Spoko. To dzień dobry.
No, przywitał się z wami.
Siema, siema. Tutaj.
Look out!
No i zaraz zrobię tą misję i nagram przygotowanie do napadu, tylko w drugim odcinku już.
KKF.
Ej,
A możemy, możemy.
weź dwie osoby zbierz. Jeszcze ja, z twoich znajomych, że oni nie będą gadali, nie będą na odcinku, dobra? Czy jakich albo randomowo jakiś weźmiemy, już nikogo tam nie zapraszaj.
Ja pierdolę. Chce się czekać.
So, like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know?
Chce się znowu czekać tyle.
Yeah, I think about it, homie.
Co?
Chce ci się znowu czekać 25 minut.
Ale to masz jakichś dwóch znajomych, co grają?
Ej, a jak się twój kanał nazywał?
Hubert 2308.
Zobaczę sobie, dobra.
<laughs>
To w sumie nie, teraz skończymy.
Czekaj, ci powiem.
Ten odcinek kończę. Ale to nie wiem.
O, widzę, masz na żywo.
Hey, look, man.
Ej, ale to
Look! You were like a son to me. Employee of the month.
teraz już, jak to się nazywa? Będziemy robili przygotowywanie do napadu, tak?
Nie.
Ale na pewno będziesz.
Tak.
No to będzie przygotowywanie do napadu. Teraz ja zrobię skok na bungee
Nie rób żadnych tych cięć, nie rób.
samochodem.
You know what? F this.
Aha.
Shit! Oh, shit.
Ej, to ty pisałeś. Ty jesteś tako. Tak, bo skąd on by znał ciebie?
Man, fuck this shit.
SKKF 323.
To, że to jest mój kolega. W realu.
A czemu nie w Barcelonie?
A czego w Barcelonie?
Ej, ty mnie oglądasz?
Teraz ja?
No.
Nie.
Czy tako? Czy ktoś inny?
Nie wiem.
Takos.
Tako, odzywaj się.
Jestem.
No. Powiedz mi, jakie są te, jak to się nazywa, komentarze?
Jest, chcemy GTA Online z SKKF-em, ok. Chcemy GTA Online z SKKF-em. Niszczyciel chce GTA Online. Niszczyciel mnie zniszczy. O nie. Dobra, to ja ten. Panie niszczycielu, ja teraz zakończę ten odcinek i będzie GTA Online. Napisz, czy się zgadzasz. Niszczyciel.
Co?
Niszczyciel do mnie napisał.
Jak? A co?
Chcę GTA Online. To się zapytałem, czy może być tak, że ja zaraz skończę ten odcinek już teraz i będzie...
Man, I'm sorry.
No, włączę GTA Online, niszczycielu, ko mnie nie niszcz. I tylko ten odcinek skończę, bo zrobię drugi odcinek z GTA Online. Tylko napisz, jak będziesz mnie oglądał, niszczyciel. Rozumiesz?
Man, screw this.
Ej, mam pytanie, ale ile osób cię ogląda?
One.
No.
Dobra, to...
Czyli niszczyciel tylko?
No, niszczyciel, ko muszę skończyć szybko i włączyć GTA Online, bo niszczyciel mnie zniszczy. Dobra, więc w tym odcinku to było na tyle. Żegnajcie się, cześć, na razie. Nie, bym zapomniał o ważnej rzeczy. Czy subskrybujcie, lajkujcie, łapkujcie, komentujcie. Dobra, włączam. Narka.